Cześć moi drodzy, z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
Sonnik pomoże Ci dowiedzieć się, co oznacza sen utopiony w wodzie. Ważne jest, aby pamiętać, czyje zwłoki śniły, mężczyzna czy kobieta. Ma znaczenie wiek zmarłego. Starsza utopiona osoba uosabia cechy właściwe dla szacownego wieku, utopiona dziewczyna symbolizuje błędy młodości. W interpretacji snu ważną rolę odgrywa zbiornik wodny, w którym śniło się utonięcie, w rzece, w morzu, w brudnej wodzie. Należy wziąć pod uwagę więzi rodzinne, utonął ukochany, mąż lub abstrakcyjna postać. Sny Millera, Junga, Freuda powiedzą ci, dlaczego zdarzyło się zobaczyć jednego lub wielu utopionych. Krótka interpretacja snu. Utopiony śnił się na krótko przed zmianami, często występującymi z inicjatywy śpiącego. Z jego łatwością dawne złudzenia i niezdecydowanie odchodzą w przeszłość, robiąc miejsce dla nowości. Z naturalnym biegiem wydarzeń przychodzi pełna harmonia, nie ma potrzeby działać wbrew okolicznościom. Utopiony mężczyzna zwiastuje zmiany w życiu osobistym. Symbol mówi o potrzebie samorozwoju, przypomina, że nadszedł czas, aby zadbać o siebie. Niektóre szczegóły fabuły ostrzegają przed lekkomyślnym zachowaniem i nadmiernymi libacjami. Kiedy sen utonie, nastąpi okres materialnego dobrobytu. Przypływ energii pozwoli Ci podnieść swój poziom zawodowy i finansowy. Sen obiecuje długo oczekiwane duże zakupy, jednocześnie ostrzega przed zwiększonym prawdopodobieństwem impulsywnych wydatków. Będzie wiele okazji do wykazania się i zwiększenia autorytetu. Co śni utopiona kobieta lub dziewczyna? Często śnione zwłoki w wodzie służą jako przypomnienie o zadaniach, które długo i niezasłużenie odkładane na później. Niektóre szczegóły fabuły wskazują, że śpiący jest tak pogrążony w biznesie, że zapomina o własnych bezpośrednich potrzebach. Młodzi w snach o kochankach utopiony mężczyzna odzwierciedla wątpliwości co do własnych uczuć. Istnieje duże prawdopodobieństwo punktu zwrotnego w związku lub spotkania z bardziej wartościowym młodym mężczyzną. Dojrzały tonący w wodzie daje znać, że nie ma sensu powtarzać działań, które kiedyś doprowadziły do sukcesu. Pomogą świeże rozwiązania, zaufanie do intuicji, umiejętność nieszablonowego myślenia. Żonaty opiekun rodzinnego ogniska marzyciel zaleca poświęcić więcej czasu najbliższym ludziom. Nadszedł czas, aby przypomnieć sobie o wspólnych zainteresowaniach ze współmałżonkiem, wyprowadzić komunikację poza tematy domowe. Zaprosić krewnych do odwiedzenia bez żadnego powodu. Niezamężna, kiedy abstrakcyjna utopiona osoba pojawia się we śnie, w najawu będzie okazja do relaksu. Dla szefowej jest to znak, że nadszedł czas, aby pobłażać podwładnym.
Jeśli śniło ci się, że utopiłeś ulubioną osobę, która nie istnieje w rzeczywistości, są zmiany na froncie osobistym. W ciąży utopiona osoba we śnie zwiastuje nowe hobby. Udział we wspólnym projekcie da pozytywne emocje i pewność siebie. Nabyte umiejętności będą przydatne w przyszłości i być może staną się rodzinnym hobby. Tonący sen o mężczyźnie lub facecie. Sonnik identyfikuje utonięcie z zanurzeniem się we własnych doświadczeniach i złudzeniach. Istnieją podejrzenia, że śpiący znalazł się pod czyimś wpływem. Symbol wzywa do uwolnienia się od złudzeń i skoncentrowania się na obiektywnej rzeczywistości. Młody sen o zwłokach oznacza, że jest to okres sprzyjający realizacji śmiałych planów. Fortuna jest po stronie śpiącego. Interpretator trochę obawia się, że romantyczne uczucia grożą przykryciem śpiącego głową i przypomina, jak ważne jest zachowanie zdrowego rozsądku. Dojrzałość, jeśli utopiony nieumyślnie wpadł w sieci rybackie, przed spotkaniem z kolegą, który zacznie narzekać na życie. Sonnik zaleca wysłuchanie smutnej historii. Wysokie prawdopodobieństwo znalezienia wyjścia z sytuacji i pomocy przyjacielowi, nie bez korzyści dla siebie. Małżeństwo, symbol człowieka rodzinnego, obiecuje atak zazdrości, który przejawi się nie w sferze osobistej, ale w sferze biznesowej. Sukcesy kolegów zainspirują ich do własnych wyczynów w pracy. Wysiłki zostaną sprawiedliwie nagrodzone, otworzą nowe horyzonty działalności zawodowej. Poprawa sytuacji finansowej pozytywnie wpłynie na relacje rodzinne. Singiel okoliczności będą tak szczęśliwe, że istnieje ryzyko zdobycia zazdrosnych ludzi. Pojawi się pokusa wykazania wyższości. Nie idź o chwilowym kaprysie, niedługo, aby dostać się tak w smaku, że mylić własne słowa. Interpretacja snu Miller. Próba wyciągnięcia z wody tonącego mówi o ukrytych umiejętnościach przywódczych marzyciela. Marzyciel sugeruje odrzucenie nadmiernej skromności. Gdy tylko ujawni się symbioza kreatywności, inicjatywy i wytrwałości, niepewność uleci bez śladu. Jeśli na lądzie okaże się, że ofiara niestety jest już trupem, na jawu grozi obezwładnieniem próżnych lęków. Jest to niepokój o dobrobyt finansowy lub wierność drugiej połowy, panika przed kłopotami, co jest mało prawdopodobne. Ważne jest, aby nie zapewniać im sprzyjającego gruntu, aby zapobiec ich wzrostowi do naprawdę przerażających rozmiarów. Znaczenie snu według Dreambooka Vanga. Jeśli długo leżący w wodzie utopiony wbrew prawom natury ożywa we śnie, jasnowidz nie zaleca rąbania z ramienia. Pochopny krok wkrótce będzie chciał odwołać, co może być problematyczne. Leżenie na dnie toni symbolizuje niewykorzystany potencjał śniącego. Uświadomienie sobie tego zapobiega obawom przed wieloma nieistotnymi, aczkolwiek irytującymi przeszkodami. Teraz jest odpowiedni moment, aby przypomnieć problemom, kto tu rządzi.
Jeśli pojawił się zmarły mężczyzna, nadszedł czas, aby o stare więzi. Spotkanie lub zdalna komunikacja z przyjaciółmi z dzieciństwa otworzy nowe perspektywy. Freudowska wersja snu. Jeśli śniło ci się, że topielec otworzył oczy, zbliża się kluczowy moment. Śpiący będzie miał szansę naprawić błąd z przeszłości. Jednocześnie wzrasta prawdopodobieństwo ponownego wpadnięcia w kłopoty. Należy zastanowić się dwa razy przed zaangażowaniem się w wątpliwe przedsięwzięcie. Nie bój się, jeśli ratując tonącego, nagóra radiło być w wodzie i iść na dno. Słynny psychoanalityk mówi, że taka fabuła marzy się w oczekiwaniu na szczerą rozmowę. Osoba płci przeciwnej uczyni śniącego swoim powiernikiem. Kiedy utopiony we śnie jest znajomym, ma dowiedzieć się o nim lub od niego czegoś nieoczekiwanego. Nie ma powodu, aby martwić się o jego bezpieczeństwo. Interpretacja islamskiej Księgi Snów. Wizje utopionego człowieka przypominają, że przywileje nie mogą trwać wiecznie. W pracy śpiący zacznie pytać, jak z innymi pracownikami. Domochatcy poprosi o wzięcie na siebie niektórych zmartwień związanych z poprawą codziennego życia. W romantycznym związku może pojawić się pytanie o krawędź. Jeśli uda ci się odepchnąć tonącego wystarczająco daleko, możesz nadal cieszyć się uprzywilejowaną pozycją. Gdy zdarzy się, że tak mocno zaczepi się o pływającego nieboszczyka, że uwolnienie się będzie problematyczne, śniący zdecyduje się na poważny zakup. Jeśli topielec ciągnie na dno, czeka go ekscytująca podróż. Krótkie interpretacje innych marzycieli. Oto co mówią o utopionych słynni wróżbici i psychologowie. Longo, ku radości śniącego zawodnik popełni błąd, Nostradamus o pomyślne rozwiązanie kontrowersyjnej kwestii. Law pojawią się goście, których śpiący nie spodziewał się zobaczyć. Swetkow wzrasta prawdopodobieństwo wygranej lub otrzymania prezentu. Jung interesująca osoba wejdzie w twój krąg społeczny. Has zwiększone prawdopodobieństwo spotkania z byłym partnerem. Interpretacja snów według dnia tygodnia. Dowiedz się, o czym marzy utopiony mężczyzna w dowolnym z 7 dni. Poniedziałek, długotrwały konflikt zostanie w końcu rozwiązany. Wtorek, wsparcie od bliskiej osoby. Środa, kilka opcji postawicie przed trudnym wyborem. Czwartek, zostanie zaproszony na zabawne wydarzenie firmowe lub imprezę. Piątek, otrzymasz zgodę od autorytatywnej osoby. Sobota, czas odpocząć i zadbać o swoje zdrowie. Niedziela będzie okazja do poprawy swoich umiejętności. Znaczenie snów według pór roku. Interpretacje sezonowe pomogą zrozumieć, dlaczego śniłeś o utopionym człowieku. Zima, pomyślne zakończenie beznadziejnej sprawy.
Wiosna, będziesz musiał ubiegać się o pracę w służbie publicznej. Lato, nowe hobby zakryje ci głowę. Jesień i droga do celu będzie krótsza niż oczekiwano. Według faz księżyca. Przez cały miesiąc interpretacje nabierają dodatkowych znaczeń. Nów do ryzykownej, ale ekscytującej przygody, pełnia i niepewność. Da ci spokój słabnący miesiąc, będziesz w stanie zrealizować swoje plany. Księżyc w nowiu, oznaki uwagi ze strony kolegi. Co oznacza utopiony mężczyzna we śnie w różnych sferach życia. Zbliża się okres, kiedy wszystko, co zostało powiedziane, nabiera bezprecedensowej wagi. Sonnik twierdzi, że opinia innych nie powinna być decydującym czynnikiem. Kiedy śnisz o utopionym mężczyźnie, nadszedł czas, aby stać się generatorem pomysłów i inspiratorem. Sen ostrzega przed możliwymi nieporozumieniami, które wkrótce zostaną rozwiązane bez katastrofalnych konsekwencji. Zdrowie i samorozwój. Wydaje się, że tutaj ktoś jest swoim własnym wrogiem. Zapomina o odpoczynku, nie przestrzega reżimu dnia i diety. Niepohamowana energia popycha do wątpliwych eksperymentów i konfliktów. Pożądane jest, aby wystrzegać się obrażeń spowodowanych ekstremalną rozrywką lub udziałem w walkach. Pieniądze, praca i kariera. Utopiony we śnie jest poprzedzony silną zachętą do pracy dla trzech i wiecznych pomysłów. Koledzy mogą uważać śpiącego za nowicjusza, z powodu którego mogą wystąpić pewne nieporozumienia w zespole. Nie jest to powód do poświęcania ambicji i uczciwie zwiększonych dochodów. Relacje jest mało prawdopodobne, że twoja druga połowa zrozumie cię bez przekonania. Kiedy śnisz o tonącym mężczyźnie, lepiej poczekać na związek lub poważną rozmowę. Nie denerwuj się, jeśli romantyczna randka nie pójdzie zgodnie z zaplanowanym scenariuszem. Wpadka zostanie szybko zapomniana lub przejdzie do kategorii zabawnych wspomnień. Rozrywka. Jeśli rozrywkowe wydarzenia i spotkania rodzinne sprawiają, że czekasz, należy przejąć inicjatywę. Przyjaciele i krewni chętnie przyjmą zaproszenie. Ktoś, kto widział we śnie utopionego, elokwencja pozwoli przynajmniej na wieczór poczuć duszę firmy. Śnił mi się utopiony mężczyzna w rzece lub innym zbiorniku wodnym. Martwy człowiek w rzece z szybkim nurtem śni o otrzymaniu nieoczekiwanego zysku lub prezentu. Jeśli śniłeś o topielcu w spokojnej rzece, śniący obiecuje przyjemne spotkanie. Jeśli zwłoki śniły się na brzegu, wkrótce stanie się jasne, że odpowiedź na palące pytanie znajduje się dosłownie przed nosem. Rozwiązanie będzie oczywiste i łatwo osiągalne. Utopiony w błotnistej kałuży, bagnie lub ssącym dole jest widziany na krótko przed wizytą na imprezie z dużą ilością alkoholu. Jeśli znasz środek, unikniesz kłopotów i porannego kaca. O czym marzy utopiony mężczyzna?
Próba uratowania tonącego nieznajomego odzwierciedla zmęczenie codziennymi zmartwieniami. Sonnik radzi, aby nie przegapić okazji do codziennego życia. Podróż służbowa przyniesie nie tylko korzyści, ale także jasne wrażenia. Jeśli we śnie musiałeś zidentyfikować topielca, będziesz musiał poradzić sobie z posiadaczami władzy. Komunikowanie się z urzędnikami i przechodzenie przez instancje może wydawać się żmudne, ale w końcu sprawa zostanie rozwiązana na korzyść śpiącego. Jeśli tożsamość utopionego nie została ustalona, istnieje duże ryzyko spóźnienia się na ważne wydarzenie. Jeśli utopiona osoba była dalekim krewnym lub znajomym, pojawi się pokusa złamania zasad. Z pewną ostrożnością żart pozostanie bezkarny. Utopiony mąż. Często sny o utopionym małżonku są inspirowane żalem z powodu utraconych możliwości. Sonnik donosi, że perspektywy były wątpliwe, a obecna sytuacja nie jest taka zła. Jeśli mąż był w wodzie, bycie za kierownicą, nadmierna łatwowierność i chęć puszczenia spraw w niepamięć mogą prowadzić do strat. Jeśli śnisz o zwłokach ukochanej osoby w jego własnej wannie, planowana podróż zakończy się sukcesem. Jeśli śnisz, że utonął nie w wodzie, ale w innej substancji, czeka cię niezwykła przygoda. Marzyciel zwraca uwagę na emocje doświadczane we śnie. Smutek oznacza, że los ma zamiar przygotować marzycielowi hojny prezent. Panika ostrzega, że nadmierna pewność siebie może zawieść. Sen o kobiecie utopionej w wodzie. We śnie osobowość utopionej kobiety odgrywa ważną rolę. Babcia zwiastuje koniec okresu przymusowej samotności. Marząc o siostrze lub siostrzenicy, szefowie będą zachęcać finansowo. Matka odzwierciedla nostalgiczne nastroje. Jeśli marzyłeś o ciotce, będziesz chciał bezinteresownie zrobić dobry uczynek. Wizerunek córki obiecuje spełnienie życzenia. Kiedy żona, kochanka lub przyjaciółka śniła w oczekiwaniu na transakcję z nieruchomościami, transakcja będzie opłacalna. Teściowa i teść symbolizują tajemnice innych ludzi. Jeśli śniła ci się nieznana kobieta, ważne jest, aby zwrócić uwagę na jej wiek. Stara kobieta reprezentuje pozbycie się konserwatyzmu i kompleksów. Młoda zwiastuje rozejm z wieloletnim wrogiem. Utopiona dziewczyna. Jeśli śniła ci się młoda utopiona dziewczyna, powinieneś pamiętać, w co była ubrana. Strój panny młodej obiecuje poważną rozmowę z wysoko postawioną osobą. Biżuteria na zmarłej ostrzega, że teraz nie czas na angażowanie się w wątpliwe przedsięwzięcia. Brak ubrań oznacza, że nadszedł czas, aby ponownie rozważyć perspektywę życia. Jeśli śnisz o butach na jej stopach, będziesz kuszony do zakupów ponad swoje możliwości. Barefoot utopiony przez jego pojawienie się we śnie obiecuje udaną podróż. Wielu utopionych. Kilka pływających ciał jest utożsamianych z dodatkową odpowiedzialnością lub niewdzięczną pracą.
Śniący sugeruje, że istnieje możliwość delegowania uciążliwych obowiązków. Jeśli masz szczęście obserwować, jak zmarli unoszą się w stojącej wodzie, możliwe będzie zrealizowanie kilku pomysłów jednocześnie. Wysiłki można skierować na różne sfery życia lub skoncentrować się na tej, w której najważniejszy jest wynik. Znajomy wśród utopionych śnił na krótko przed otrzymaniem ważnych wiadomości. Informacje mogą być bezpośrednio lub pośrednio związane z osobami, które śniły w postaci utopionych. Podsumowując, bez względu na to, jak przerażająca i nieprzyjemna jest fabuła we śnie, w prawdziwym życiu zwiastuje pozytywne zmiany w różnych sferach. Czasami utopiony mężczyzna ostrzega przed przypływem siły i tak żywymi wrażeniami, że emocje będą musiały zostać opanowane. Interpretacje sugerują, jak rozwiać próżne obawy i wątpliwości. Utopiony wskazuje na ukryte zasoby i tajne myśli, które szukają wyjścia. Sonnik szczerze życzy wszystkim marzycielom, aby w rzeczywistości nie spotkali się z utopionymi. Wyznanie miłości od byłego udostępnij. Autor Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. 9. Sen, 2023 Anna. Śniło mi się, że poszliśmy z mężem na spacer nad jakąś rzekę. Była wąska i głęboka, woda była zielona. W poprzek niej leżała deska, po której szliśmy. A wokół tej deski do góry nogami w wodzie leżały zwłoki, związane, widać było tylko kapcie. 27. Now, 2022 Śnił mi się pływak płci męskiej. Nurkowałam pod wodą pokrytą grubym lodem, prosiłam o wyciągnięcie go, o pomoc, o odnalezienie. Kiedy prawie się obudziłam, spojrzałam na studnię, w której zanurkował, była zakrwawiona. To trudne. 21, Sep, 2022, dziękuję za interpretację. 18 maja 2018 roku Taras śniło mi się, że piję wodę ze studni i jest tam martwe ciało, odwracam się i widzę drugą studnię w pobliżu i tam też, ale jak dzieci. Straszne nawet sobie wyobrazić. Z czwartku na piątek. 7 APR 2017 Sweta CO oznacza opóźnione utonięcie i pomogłem wyciągnąć. Paula śniło mi się, że poznałem dziewczynę online, na żywo, a następnego dnia już jej nie było. W moim śnie okazało się, że miałem własnego Ewangeliona, gigantycznego humanoidalnego robota, który wyciągnął moją dziewczynę z jeziora. 7 APR 2017 Sweta z 6 na 7 śniło mi się, że razem z koleżanką widziałyśmy topielca w rzece, miał okropny zapach. Wyciągnęłyśmy go jednak z wody. Co to znaczy? 5 Feb 2017 Irma śniło mi się, że płynę przez płytki odcinek jeziora do jakiejś skalistej wyspy, a obok mnie jest ręka wystająca z wody. Woda była zielona i mętna. Kiedy przepływałem obok ręki, spojrzałem na nią i ręka popłynęła w moją stronę. Tonąca dziewczyna o blond włosach bierze mnie za ramiona, odwraca i uśmiecha się do mnie.
Czułem, że ma imię, nie powiem go na wszelki wypadek, chciała, żebym się z nią bawił i był jej przyjacielem. Ale przerwałem sen, ponieważ się bałem, a kiedy się boję, zaczynam kontrolować sny. Nie mogę zrozumieć, dlaczego o niej śniłem, ponieważ moim zdaniem nie dostałem żadnego ważnego ostrzeżenia. 15, Now, 2016 Natalia. Śniło mi się, że moje dziecko utonęło w czystej wodzie, wyciągnęłam go z wody i zaczęłam robić resuscytację, mój syn wrócił do życia. Obudziłam się. 1 akt, 2016 Aleksandra. Sen wyglądał następująco. Siedzę z rodzicami nad morzem, wszystko fajnie. I nagle niedaleko nas znajdują zwłoki. Był zakopany całym ciałem i tylko głowa wystawała. Zaczęli go odkopywać. A on jest taki spuchnięty, bardzo brzydki, ale jeszcze się nie rozłożył. Jest naprawdę spuchnięty. Nie wiem, o co chodziło. 20, sen, 2016 Zina. Śniło mi się, że szłam w pobliżu rzeki i było kilka osób, a niektórzy mężczyźni wyciągnęli z rzeki topielca i nieśli go. Zwłoki upadły, narządy upadły, a zwłoki otworzyły oczy i spojrzały w moje, były przezroczyste, niebieski kolor. 6, APR, 2016 Nastia. Śniło mi się, że płynę na jakiejś łodzi i widzę, że z wody wystaje ręka, potem kolejna ręka, zacząłem liczyć i naliczyłem około 30 utopionych. Potem woda pokryła się lodem, a pod nim zobaczyłem też utopionych ludzi. Jeden wciąż żył, przełamaliśmy lód i wyciągnęliśmy go żywego. Nie rozumiem, o co tu chodzi. 20 marca 2016 roku Katie śniłem o tej samej utopionej osobie przez 3 dni z rzędu. Pierwszego dnia byłem z przyjaciółmi nad jeziorem, postanowiłem popływać i widzę rękę wystającą z wody i podpłynąłem, a całe ciało wyszło z wody, ale nie bałem się, wezwałem pomoc. Drugiego dnia wszystko było tak samo, ale w innym miejscu. A trzeciego to był żywy człowiek, ale pamiętam dokładnie, że 2 dni temu to był topielec. Po prostu szedł za mną i nic nie mówił. Po prostu szedł. Już się boję zasnąć. 10, Feb, 2016 Dasze miałem sen, że stoję obok jeziora, a obok moich pleców wisi wierzba płacząca. Idę do jeziora i widzę ją, kobietę ubraną w białą koszulę z czarnymi włosami, patrzę w jezioro, ona milczy, a potem się uśmiecha, gęsia skórka na skórze. A potem śniła mi się moja klasa i wszyscy w niej byli, i była tam kobieta, która próbowała mi pomóc, a kiedy zacząłem sobie przypominać. Ona zaczęła coś rysować i narysowała ten sam bestialski uśmiech, i coś jeszcze, a potem moi koledzy z klasy zaczęli się wściekać. A ja jak mysz się bałem, tylko z jakiegoś powodu próbowałem wyskoczyć przez okno i zatrzymała mnie ta kobieta, psycholog, i powiedziała.
Jak spróbuj zapamiętać sen. A potem się obudziłam i trzęsę się jak liść na wietrze mimo, że jestem pod ciepłymi kocami. Proszę o pomoc w zrozumieniu, ten sen mnie cholernie przeraził, szczególnie ten uśmiech, po prostu horror, a co najważniejsze, nadal nie zapomniałam tego snu. Pomocy. 2. Feb. 2016 Ale śniło mi się, że jestem na górze, skąd roztacza się piękny widok na okolice, potem zaczyna się zła pogoda i musiałam przepłynąć rzekę, zanim zaczęła się burza. Zaczęłam się cofać i zostałam porwana przez nurt na drugi brzeg, wysepkę i wtedy poczułam czyjąś nogę, próbowałam ją złapać, ale się wyślizgnęła, wtedy wynurzył się chłopiec w wieku około 8 lat, twarz oszpecona, powieki spuchnięte i zalane krwią. Miał na sobie czerwoną koszulkę i niebieskie spodenki. Te same ubrania ma mój własny brat, który jest teraz w szpitalu po operacji. Zaciągnąłem tego topielca do domu, aby moja mama zadzwoniła na policję. Co to oznacza? 17. Jan, 2016 Dmitry śniło mi się z czwartku na piątek od 14:01, 15 do 15:01. 15, że ja z nieznaną osobą w łodzi wyciągamy z dna ujścia, jak rozumiem, lub morza dwie utopione dziewczyny, twarze nie są znajome. Nawet ich nie pamiętam, pamiętam, że z drugą osobą przez długi czas czekaliśmy, chociaż można powiedzieć, że byli na mieliźnie, wyciągnęliśmy je do łódki, były trzecie głosy proszące o pomoc, proszące o pomoc, jakbyśmy je uśpili, ale one już tonęły, woda była czysta, kiedy wyciągnąłem jedną z dziewczyn, na dnie piasku zobaczyłem monety i jakby biżuterię, jeśli pamięć nie zawodzi. Pomóż mi, proszę. Bardzo się martwię, bo sny śnią mi się bardzo rzadko, ale powiedzmy tak trafnie 9, Jan, 20, 16 Twoje imię śniło mi się dzisiaj, że wszedłem do jakiegoś wejścia, przyszedłem do znajomego, ale teraz nie pamiętam do kogo dokładnie i koło jego drzwi stały cztery trupy, duchy. Przestraszyły mnie i wyszedłem. Następnym razem przyszedłem z wodą i z jakiegoś powodu postanowiłem ich nią spryskać. Jeden z nich powiedział, że już utonął i nie potrzebuje wody. 3 Jan, 20, 16 Elejne najpierw śniła mi się utopiona mała dziewczynka, siedzę na brzegu rzeki z siostrą, wkładam rękę do wody, dziewczynka podpływa i wciąga mnie do rzeki. Potem nastąpił podobny sen, siedzimy w domu, którego okna wychodzą na rzekę, trochę zabawy, zauważam, że nurt rzeki unosi ciała dwóch mężczyzn twarzą w dół, rozpoznaję moich znajomych, obaj w rzeczywistości są bezpieczni i bez szwanku. 15, Now, 20, 15 ale śniło mi się, że mój syn utonął. Straszna interpretacja, była żona mojego mężczyzny ciągle czaruje, czy to naprawdę na dziecko też ma wpływ? 1, Now, 20, 15 Andrzej śniłem utopionego mężczyznę w białej koszuli, młodego.
Blisko brzegu wypłynął na powierzchnię. O co chodzi? 19. Akt 20:15 Maria śniło mi się, że kiedy się obudziłam, zobaczyłam utopioną dziewczynę w moim łóżku, co to znaczy? 20. Sen. 20:15 Elejne śniło mi się, że poszliśmy popływać z przyjaciółmi i z moim młodszym bratem, zobaczyłam pod wodą, a on jakby prosił o pomoc, ale już nie żył. Mój młodszy brat zobaczył to, ale nadal chciał pływać, nie pozwoliłam mu iść, a potem nagle się obudziłam. 23. Sierpień, 20:15 Siergiej chce kobietę. 19. Sierpień, 20:15 Swietłana śniła mi się dziś utopiona w morzu dziewczyna, której zwłoki wyciągnęłam z wody. 11. Ak, 20:15 Werusja dzisiaj miałam sen, w którym znalazłam dwóch hokeistów z kijami utopionych w stawie. Leżeli z minami do góry. 24 lipca 2015 roku Christina śniło mi się dziś, jak pływam w jeziorze z czystą, czystą wodą i wyraźnie pod wodą widzę mężczyznę, jest tuż pod wodą jakby stał, płynę dalej i widzę na powierzchni wody innego mężczyznę, jest do góry nogami. 7 marca 2015 roku od 2 tygodni mam ten sam sen, jestem w wodzie, a wokół mnie jest grupa topielców, których nie znam. 31. Jan, 20:15 Julia dzisiaj miałam sen, blisko brzegu na morzu pływał topielec, dorosły. Ktoś wyciągnął z wody, okazało się, że to mały chłopiec, ożył. Okazało się, że to mój syn. 19. Jan, 20:15 Mariga śniło mi się, jakbym pływał w jeziorze, a na dnie jeziora leżało wielu topielców i wszyscy leżeli twarzą w dół. Danila właśnie miałem dokładnie taki sam sen, siedzę czytając i gęsią skórkę. 16. Jan, 20:15 Wanie dzisiaj śniłem sen, jakby będąc w wodzie zobaczyłem małą szczotkę mężczyzny, ponieważ dziecko, które pociągnąłem za rękę, okazało się, że dziecko utonęło najwyraźniej zaplątane w sieć rybacką. 20. Dec, 20:14 Anna śniło mi się, że widziałam, jak najpierw zabito mężczyznę i wrzucono go do wody. Leżał jak topielec, a potem wstał i wyszedł na brzeg. 4. Akt, 20:14 Nadiusza śniło mi się dzisiaj, że w jeziorze 40 metrów od brzegu spod wody wynurzyły się dwa ogromne pająki, które trzymały w łapach topielca. Co dziwne, utopcem był bardzo młody facet, blady, biały jak śnieg i w klatce. Nie porównywałem tego wszystkiego, ale nie mogę zrozumieć, co to znaczy? Pomocy. 31. Ak, 20:14 Zinie śniło mi się dziś, że pływam w jeziorze, a przy brzegu pływa dwóch martwych ludzi, leżą martwi na powierzchni wody. Podpływam blisko, boję się, ale płynę uderzając ich rękami. Jeden z topielców to mój szwagier, utonął 8 lat temu w jeziorze, widzę go i płaczę.
Drugiego topielca nie znam, ale ma otwarte oczy. To było bardzo przerażające, poradźcie mi, o co w tym wszystkim chodzi. 31 Ak 2014 Zinie, jeśli dzwoni do ciebie zmarła osoba, to bardzo zły znak, poradź siostrze, żeby poszła do kościoła. 1 Ak 2014 Ludmiła, moja siostra miała dziś sen, w którym widziała utopioną małą dziewczynkę, która chowała się za plecami mojej siostry. A ta dziewczynka powiedziała mojej siostrze, że jest jedną z nich, a także zaproponowała mojej siostrze, aby poszła z nimi. Powiedz coś, Jung Carl Gustav. Analiza snów. Seminaria w dwóch częściach. Wydawca Castellie, 2014 rok. 700 centów ISBN 978-5-519-60 704-9. Miller Gustav Hindman. Dreambook Millera. 10 tysięcy interpretacji snów. Wydawca Ripple Classic, 2013 rok, 640 centów. ISBN 978-5-386 05 651-3, Kraus Claire. Sonnik. Wydawca AST, 2015 rok, 320 centów. ISBN 978-5-17 09 04 40-2, Artemidorus z Daldi. Sonnik, Oneirocritica. Wydawca Krystal, 1999 rok, 448 centów. ISBN 978-5-81 91 0015-8.